To, że ktoś pracuje w określonym zawodzie na najniższym szczeblu w gastronomii, nie znaczy, że za parę lat nie będzie miał własnej restauracji. Ale to jest zawsze za parę lat, ale nie od razu. No chyba że mu tata kupi. Dobre czasy, kiedy pan prezes wymyślał zajęcie dla żony, a otworzę jej restaurację, to się skończyły.
No właśnie, tak było najczęściej.
Czynsze nie były szalone, kucharze nie zarabiali wielkich pieniędzy, więc można było sobie pozwolić na pewne koszty, na które machało się ręką. Jeśli ludzie przyjeżdżają do Polski, to pokazujmy im to, z czego my słyniemy. I na pewno tutaj hotel Sobieski zrobił swoją pracę. Później moja długoletnia przyjaźń z Kurtem Schollerem, bo obydwaj przyjechaliśmy w 1992 roku. Ja otwierałem hotel Sobieski, on otwierał hotel Bristol.
Dzień dobry, nazywam się Wojciech Goduński, witam na moim kanale Kopalnia Sukcesu. Dziś ze mną jest Robert Sowa, znany restaurator. Tutaj dużo można wymieniać funkcji, które pan Robert robi. Witam, panie Robercie.
Witam serdecznie.
Dzień dobry. Dzisiaj chciałem z panem porozmawiać o karierze pana. Jak to się zaczęło? Jak pan trafił, jak pan stał się kucharzem? No nie tylko pan jest kucharzem, pan jest restauratorem, pan jest też wydawcą książek. Znany pan jest z mediów.
Generalnie, w skrócie mówiąc, urodziłem się w Krakowie, później mieszkałem w Austrii, tam pracowałem, przyjechałem do Warszawy.
Mhm.
Od 92 roku jestem w Warszawie, 17 lat prowadziłem hotel Jan III Sobieski. W tak zwanym międzyczasie była jeszcze przygoda z piłką nożną siedmioletnia. I co? No i jest, później była słynna restauracja Sowa i Przyjaciele. W tej chwili od 6 lat jestem właścicielem i zarządzam restauracją N31 w Warszawie.
Tu jesteśmy właśnie w tej chwili.
I tu jesteśmy i tak generalnie pokrótce, na szybko to tak to wygląda.
Dziękuję. <laughs> Teraz musimy się niestety zagłębić bardziej jakby w tą karierę. Czy pan jest po szkole jakiejś gastronomicznej? Jak to się zaczęło?
Tak, ja jestem po szkole gastronomicznej, jak większość moich kolegów w branży, chociaż muszę powiedzieć, że dzisiaj nastały takie czasy, że bardziej zależy nam na ludziach, którzy kochają gotować, którzy mają do tego pasję, a nie na milionie dyplomów, czy też szkół nie wiadomo skąd i dlaczego. Z tego względu, że jednak większość ludzi po szkołach gastronomicznych ląduje zupełnie w innych zawodach, co jest dużym problemem dla nas.
Mhm.
Kolejnym minusem jest pandemia, która była przez ostatnie 2 lata, która spowodowała, że pokazała młodym ludziom możliwości pracy, zarabiania w inny sposób, w innych zawodach i nam
Troszkę ludzi uciekło.
troszeczkę ludzi uciekło. Oczywiście ja sobie jakoś radzę, mam team Dość stały, ta fluktuacja u mnie jest naprawdę niewielka, ale to jest ten plus dla restauracji, bo utrzymujemy standard, utrzymujemy jakość i jakoś sobie dajemy radę w tych trudnych czasach, no bo nie ma się co oszukiwać. Teraz, zaraz po pandemii nastała wojna i to też nie pomaga gastronomii z tego względu, że od wielu kolegów słyszę, że ukraińscy kucharze pozwalniali się, wyjechali, polskich nie ma, a i też gości za wielu nie ma. No więc jesteśmy przed kolejnym wyzwaniem. Nie przypuszczam, żebyśmy tu jakąś pomoc otrzymywali. Natomiast no, moje życie zawodowe jest pełne niespodzianek. Co roku wręcz ostatnio coś się dzieje, więc zastanawiam się, czy nastąpi kiedyś ten tak zwany święty spokój, że człowiek sobie będzie pracował, myślał nad tym, że zbliża się Wielkanoc, że zbliża się wiosna, że trzeba pomyśleć na temat nowalijek, może jakiegoś fajnego, odświeżającego menu i tak dalej. No, zobaczymy, co będzie dalej.
No, dużo ludzi mówi, że dobrze to już było. W tej chwili naprawdę czekają nas ciężkie czasy. Musimy się jakby przestawić troszeczkę, no ale każdy przedsiębiorca, cechą, domeną każdego dobrego przedsiębiorcy jest właśnie zdolność do dostosowywania się.
Wychodzenia z problemów. Na pewno tu Pan ma trochę racji, natomiast zgadzam się z Panem, że lata 90, 2000 rok, no to było te 10 lat, może do 2010 jeszcze.
Tak jest.
To były te lata, gdzie faktycznie wiele rzeczy było łatwiej zrobić, łatwiej zorganizować. Była jakaś taka większa pomoc z każdej strony i ze strony sponsorów, którzy chętnie wchodzili w różne projekty.
Tak.
Dotyczy to też państwa, które było bardziej otwarte na pomoc tej strefie biznesu prywatnego. No dzisiaj jakoś tak ze wszystkim jest trudniej. Wszyscy zaczęli patrzeć na koszty, wszyscy zaczęli liczyć te koszty, my też liczymy. Słynne moje powiedzenie, że gotuj jak chcesz, ale i tak Excel na koniec miesiąca ci powie, kto ma rację, ty czy on, no bo jednak, a zwłaszcza w dzisiejszych czasach, w obecnej sytuacji, prąd do góry, gaz do góry, produkty spożywcze do góry. Tak naprawdę przez ostatni kwartał, przez ostatnie 2 miesiące nie usłyszałem, żeby coś staniało. Wręcz w drugą stronę, gdzie nie spotykałem się z co poniektórymi kucharzami, szefami kuchni, zamknąłem restaurację, dostałem parę rachunków za prąd, za gaz, odpuściłem, to nie ma najmniejszego sensu. Ja się śmieję, że niedługo w naszym zawodzie będzie więcej freelancerów niż restauracji, bo nazywam to minister bez teki. Coraz więcej szefów jest bez restauracji. Tu robią consulting, tam robią szkolenia, tam robią pokazy. Natomiast zastanawiam się, czy za chwilę nie przyjdzie taki czas, że nie będzie dla kogo tych szkoleń wszystkich robić, no bo No bo coraz mniej restauracji na rynku.
No tak. Koszty tutaj bardzo dobijają niektórych restauratorów, szczególnie te ostatnie podwyżki gazu, prądu, gdzie restauracje są oparte. Koszty.
Przyzwyczailiśmy się, że jest wysoki czynsz, przyzwyczailiśmy się, że delikatnie, inflacyjnie podąża do przodu żywność.
Tak.
Przyzwyczailiśmy się do tego, że już polscy kucharze nie wyjeżdżają do Anglii, ale nie dlatego, że nie lubią Anglii, tylko dlatego, że po prostu wystarczająco zarabiają w Polsce, co też przekłada się na koszty. Oczywiście goście chodzą po polskiej ziemi i doskonale rozumieją, co się dzieje, że pewne rzeczy muszą kosztować. No, przykładem może być, że od zeszłego roku jeszcze mamy podwyżkę VAT-u na 23% na owoce morza, na co po niektóre ryby, więc no, to też jest dość wysoka podwyżka. Stwierdzono, że to jest luksus. No, co do pewnych produktów mógłbym się zgodzić, ale czy krewetka jest luksusem?
No tak. Miejmy nadzieję, że damy sobie radę, ale wróćmy do tematu właśnie tej kariery. Jak to się zaczęło, bo po szkole gastronomicznej, jak się zaczęła pana kariera właśnie w zawodzie kucharskim? Gdzie pan trafił?
Ja nazywam swoją karierę taką karierą amerykańską pucybuta od dołu do góry.
Mhm.
Z tego względu, muszę powiedzieć, że dzisiaj to procentuję, prowadząc restaurację, z tego względu, że wiem, jak na pewnych działach w gastronomii się pracuje. Pracowałem jako kelner, pracowałem jako barman, zmywałem naczynia, tak rozpoczynałem, proszę?
To były różne restauracje? To były różne restauracje, czy to...
Różne restauracje rozpoczynałem od zmywania naczyń w Austrii, przez pół roku później dopiero jak zaskoczyłem troszeczkę z językiem, dostałem szansę pracowania z włoskim szefem, więc jakby nie ma u mnie nic za darmo. Więc jeśli dzisiaj patrzę na co po niektórych młodych ludzi, którzy uważają, że od razu powinni być Pascalem Okrasą, Sową czy Michelem Moranem, no to mówię na spokojnie, chłopaki, to nie jest tak, że włączy się kamera, bo to jest dzisiaj bardzo proste, dwa światełka, aparat telefoniczny i mamy program.
Tak.
Więc to się wszystko zmieniło. Natomiast droga do sukcesu, praca, praca, jeszcze raz praca, wytrwałość i siła takiej wewnętrznej mobilizacji i przetrwania różnych problemów, które po drodze się pojawiają. To, że ktoś pracuje w określonym zawodzie na najniższym szczeblu w gastronomii, nie znaczy, że za parę lat nie będzie miał własnej restauracji. Ale to jest zawsze za parę lat, ale nie od razu. No chyba że mu tata kupi.
No tak, ale w ostatnim okresie w zasadzie każdy człowiek, który zaczyna zarabiać jakieś pieniądze, zaczyna mieć jakiś biznes swój, każdy myśli o tym, żeby stać się restauratorem. Myśli, że jeżeli tam, nie wiem, dobrze gotuje brokuły w domu, to ugotuje je publicznie dla większej rzeszy jakby gości i będzie restauratorem.
No, może...
I restauracji pojawia się naprawdę tyle, jak grzyby po deszczu wyrastają.
A jednak no nie każdemu udaje się wybić na...
I na koniec roku się zamykają.
Tak, i nie każdemu udaje się osiągnąć taką skalę i taki prestiż jakby, jak udało się to panu, tak?
Ja powiem tak, wydaje mi się, że to jest, tutaj jest odpowiedź bardzo prosta. Niech każdy w życiu robi to, co robi najlepiej. Ja nie otwieram apteki, bo jest moda na nią, nie otwieram sklepu z komputerami, bo słyszałem, że na tym się dobrze zarabia. Po prostu jestem restauratorem. Dla mnie restauracja jest przedłużeniem gruntu, miejsca mojego domu. Goście przychodzą do restauracji, ale przede wszystkim goście przychodzą do mnie. Tak jak ja idę do swojego fryzjera, tak jak ja idę do swojego stomatologa, do swojej kardiolożki i tak dalej, i tak dalej. Tak goście przychodzą do mnie. Jeśli mają jakieś życzenie, ja te życzenia spełniam.
Pan jest tutaj non-stop?
Jeśli ja jestem tutaj non-stop, coś musi się zadziać. Okej, w ostatni weekend robiłem dużą akcję dla Ukrainy, gdzie robiliśmy imprezę charytatywną we Wrocławiu. Wiadomo, nie było mnie 2 dni. Ale w sobotę mnie nie było, bo w niedzielę mam zamknięte. W sobotę robię dla swojego bardzo dobrego kolegi Tomka Iwana dużą imprezę, można rzec rodzinną. Robi to u mnie. Rzadko zamykam lokal, dla niego zamknę. Więc wydaje mi się, że ja tym lokalem żyję, ja żyję tym, co goście jedzą, jak mają podawane. Od rana do wieczora widzę, co mniej więcej jest robione, jak jest robione i myślę, że to jest sukces dla wielu restauratorów. Ewentualność numer jeden, że oni są w tej restauracji lub faktycznie mają tak zaufanych ludzi na stanowisku szef kuchni i menadżer, że mogą stwierdzić, ok, oni pilnują tego jak swojego. To tak, ale myślę, że takie coś zdarza się bardzo rzadko. Natomiast jeszcze raz powtarzam, te dobre czasy, kiedy pan prezes wymyślał zajęcie dla żony, a otworzę jej restaurację, to się skończyły.
No właśnie, tak było najczęściej.
Czynsze nie były szalone, kucharze nie zarabiali wielkich pieniędzy, więc można było sobie pozwolić na pewne koszty, na które machało się ręką. Dzisiaj te koszty są już poważnymi kwotami i myślę, że nawet najlepiej zarabiający ludzie liczą pieniądze, dlatego je mają. No, niekoniecznie podchodzą do biznesu gastronomicznego. Chyba że mają jakiś faktycznie bardzo oryginalny pomysł, który mieli w głowie od lat, który przywieźli z wojaży zagranicznych, to jak najbardziej tak, namawiam. Ale inaczej szkoda się za to zabierać.
Myśli pan, że każdy może zostać restauratorem? Bo na dobrą sprawę kiedyś były te szkoły gastronomiczne. Ale z tego, co pamiętam, to w szkołach gastronomicznych, niektórych przynajmniej, człowiek uczył się przez parę lat obierać ziemniaki i tak naprawdę wychodził No, tak zwana noga. Po takiej szkole nie miał żadnego doświadczenia i tylko tak naprawdę dostanie się do jakiejś dobrej restauracji pod czyjąś pieczę mogło spowodować, że stawał się restauratorem z czasem, tak? Przynajmniej kucharzem.
Ale nadal tak jest i w wielu branżach. Szkołę robi się po to, żeby mieć ogólne wykształcenie i wiedzę. Natomiast jeśli chodzi o praktykę, praktykę zdobywa się w restauracji, w szpitalu, w każdym innym miejscu, w zależności kto jaki zawód wybiera. Więc tutaj na tym poletku się nic nie zmieniło. To, kim my będziemy za jakiś czas, no jednak zdecydowanie praktyka, ta praktyka zawodowa, podglądanie, startowanie w konkursach kulinarnych. Natomiast mówi Pan, że nadal się otwierają restauracje. Oczywiście one się otwierają. Powiedziałbym, że nawet dość dużo ich się otwiera. Natomiast generalnie jest tak, że widzimy tych, którzy są u góry, a nie widzimy tych, ilu się zamknęło.
Znaczy statystyki mówią, że 5% ma się szans na to, że przetrwa ta restauracja pierwszy rok, czy nawet dwa.
Zamyka się... Tak.
No.
No, nie oszukujmy się, że pierwszy rok, pierwsze 2 lata dla gastronomii są bardzo trudne. Z tego względu, że mamy koszty ogromne, nie mamy przychodu, staramy się promować tę restaurację. Promocja, PR, marketing to wszystko są koszty niewyliczalne, bo czy kupujemy, czy dajemy coś, żeby ktoś przyszedł, to i tak są koszty. Więc to jest dzisiaj dość duża kwota i no, otwierając restaurację, to tak jak z budową domu. To, że sobie wymyśliliśmy, że sobie wybudujemy za 500 000 złotych dom, to nie bądźmy zaskoczeni, jak się kończy, że ten dom kosztuje 1,5 miliona. Stal podrożała, to podrożało, elektryk podrożał, a cieśla przyjdzie po 2 latach zrobić dach. Więc podobna sytuacja jest z restauracją. To, że sobie wymyśliliśmy, że ją mamy, zrobimy, no to tak samo jest jak urządzanie apartamentu. Wszystko trzeba kupić. Różnica polega na tym, że piec do domu kosztuje 7-8 tysięcy, a piec konwekcyjno-parowy, który kosztował 30 tysięcy, kosztuje dzisiaj 60-70 tysięcy i powiem więcej. Nie ma go. Nie ma go. To jest tak jak z luksusowymi samochodami. Idziemy do salonu, zamawiamy samochód za 1 000 000 złotych, a sprzedawca odpowiada dobrze, za rok, za półtora, jeszcze, jeśli jest jakaś wersja, nie wiadomo jaka, no to może dłużej. Dziwny jest ten świat, ktoś kiedyś śpiewał i myślę, że taka sama jest gastronomia. Gastronomia, gdzie jednego dnia za wiele się nie dzieje, jest spokój, cisza, Drugiego dnia nie ma miejsca w lunch, nie ma miejsca na kolację, pełne szaleństwo. No to niepoliczalne, niewyliczalne, nie jesteśmy w stanie nic zaplanować, nic poukładać.
Niepoliczalne, nigdy nie wiadomo, czego się spodziewać.
No wszystko jest bardzo dziwne, ale to kochamy. No. Kochamy, dlatego pracujemy w gastronomii, dlatego cieszymy się, kiedy widzimy, że goście są zadowoleni, cieszymy się, kiedy goście przychodzą, dziękują i to jest chyba ta największa frajda. No i oczywiście grunt, bylebyśmy nie dokładali. Jak zostanie złotówka, to jest fajnie, hura. Natomiast na pewno nie jest to biznes, że kupiliśmy tonę stali i zrobiliśmy milion śrubek. No nie, nie. I zarobiliśmy tyle. To wszędzie, nie tutaj.
Co panu dało taką największą rozpoznawalność w świecie gastronomicznym? Który z programów, bo pan i zajmuje się pisaniem książek, i występuje w wielu programach, i prowadzi pan sam programy kulinarne.
Wie pan co, trudno dzisiaj odpowiedzieć na to pytanie. Na pewno pierwszym będzie hotel Jan III Sobieski, gdzie był prezesem pan Kazimierz Kowalski, który miał jego hobby, takim mottem przewodnim było polskie hotelarstwo, polski hotel, polska kuchnia, polskie smaki. Jeśli ludzie przyjeżdżają do Polski, to pokazujmy im to, z czego my słyniemy. I na pewno tutaj hotel Sobieski zrobił swoją pracę. Później moja długoletnia przyjaźń z Kurtem Schollerem, bo obydwaj przyjechaliśmy w 1992 roku. Ja otwierałem hotel Sobieski, on otwierał hotel Bristol. Do dzisiaj się przyjaźnimy. Niedługo on będzie obchodził 30-lecie swojej pracy w Polsce. Podobna sytuacja jest ze mną, no bo ja powiem w Polsce, w Warszawie, bo 92, a mamy 2022, no to jest 30 lat jestem w Warszawie, 30 lat jestem w tych dużych kulinariach.
30 lat.
Na pewno stworzenie Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Szefów Kuchni i Cukierni, gdzie mam przyjemność być prezesem honorowym, na pewno stworzenie klubu szefów kuchni, na pewno długoletnia współpraca z międzynarodowymi targami gastronomicznymi Horeca, gdzie Eurogastro, gdzie przez 10 lat prowadziłem konkurs kulinarny dla młodych talentów sztuki kulinarnej. Na pewno siedmioletnia przygoda z piłką nożną, z trenerem świętej pamięci Januszem Wójcikiem, Engelem, tak, Zbigniewem Bońkiem, Pawłem Janasem.
Bo pan gotował dla reprezentacji Polski.
Więc wizyta moja podczas mundialu w Korei. No, różne rzeczy działy się. Przy okazji oczywiście programy, ponad dziesięcioletnia współpraca z kawą czy herbatą, Później pytanie na śniadanie, ponad 5-letnia współpraca z Dzień Dobry TVN, kiedy tworzyliśmy ten program, ponad 3-letnia współpraca z doradcą smaku, wcześniej jeszcze inne, pomniejsze, drobne programy, które miałem przyjemność robić dla różnych stacji telewizyjnych. Więc oczywiście przy okazji programów automatem jest, tworzymy przepisy, powstają książki i to już jest jakby zupełnie normalne, tak? Jeśli się zrobiło 100 programów, no to mamy 100 przepisów, fajnie je spiąć w całość i powstaje książka, która jest fajnym gadżetem dla wielu gości mojej restauracji zamiast butelki wina.
Jasne.
Więc myślę, że to jest fajna rzecz. No i tak, oczywiście wielkie gotowania, parę długich lat współpracy z Polskim Radiem, Lato z Radiem, garnek 5100 litrów zupy, później 1,5 tony na patelni, później tiry, którym przejechałem całą Polskę od Bałtyku po Tatry. Więc wielka, długoletnia współpraca z Maćkiem Kuroniem świętej pamięci, bicie rekordy Guinnessa w sushi, w rybach, tak, w sushi, w największej rybie.
No właśnie, to dwa razy było, tak? Dwa razy.
Więc to są rzeczy, które i różne kulinarne wariacje na temat tego wszystkiego, co tak naprawdę wokół kulinariów jest. Fajnie jest, kiedy człowiek może się oderwać od tego luksusu, od luksusowej restauracji i pogotować sobie gdzieś w terenie dla przyjemności, gdzie to nie znaczy, że tu się nie gotuje dla przyjemności, ale tam jest zupełnie co innego.
Dla przyjemności. No tak, oczywiście.
Grillujemy, śmiejemy się, goście przychodzą, a jak pan to zamarynował, jak to było ugotowane i tak dalej. No, wiele, wiele różnych perypetii się dzieje podczas takiego gotowania, wiele przyjaźni pozostaje wśród muzyków, wśród prowadzących. No to jest fantastyczna rzecz, fenomenalne wspomnienia. Jest mi tylko przykro, że ci, z którymi spędziłem wiele czasu, zaczynają mi uciekać. Krzysiu Krawczyk, z którym przejechałem całą Polskę. Zbyszek Wodecki, który w moich restauracjach grał na trąbce i mawiał: chodźże, chodźże Robert, na jednego. Krakus jeden skończony. Ja też się urodziłem w Krakowie, więc mieliśmy bliskie wspomnienia spod Wawelu. Więc tak naprawdę czy jestem spełniony? Na pewno tak, ale kulinarnie, gastronomicznie, ale cieszę się, że dalej robię to, co robię. Dalej biorę udział w wielu imprezach, wydarzeniach kulinarnych. Na jesień zeszłego roku wydałem kolejną książkę, więc fajnie, że tak jest. Po prostu w życiu musi się coś dziać, żeby się człowiek nie nudził, że jak już na zupełnie stare lata człowiek usiądzie, to sobie powie, fajnie było, jest co wspominać przy tym kieliszku dobrego wina.
Dużo pracy? Dużo pracy pan ma na co dzień?
Tak, dużo pracy, nie narzekam.
Dużo. Odwiedza pan, ma pan czas na odwiedzanie konkurencji, konkurencyjnych restauracji dla przyjemności?
Tak, tak. Lubię chodzić po restauracjach.
Nie nazywam ich jakąś... Oczywiście oni są konkurencją, ale nie nazywam tego w ten sposób.
No tak, oczywiście.
Mam swoją restaurację ulubioną, jeśli chodzi o sushi, o kuchnię włoską, o kuchnię polską. Jeśli czegoś nie mam u siebie, zawsze jadam gdzie indziej. Przykład może być muszczku cielęcego, placków ziemniaczanych, pizzy, sushi, sashimi i tak dalej. Na takie rzeczy chodzę do swoich kolegów.
Jasne. Miał pan kiedykolwiek propozycję, ewentualnie myśl, żeby swoją restaurację przekształcać w sieciówkę jakąś? Czy przy takiej kuchni autorskiej jest to raczej niewykonalne?
Nie, raczej to nie jest raczej wykonalne. To jest tak samo, jak ktoś zadał mi pytanie, dlaczego nie robiłem dań na wynos podczas pandemii. No, jeśli mamy jagnięcinę walijską, która jest marynowana, obsmażana, idzie na paręnaście minut do pieca, a później odpoczywa, kroimy, żeby te soki się ładnie zebrały w tym miejscu, żeby to mięso było delikatne, smażymy wszystkie warzywa dookoła, układamy na talerzu, jest prezentacja, jest aromat, jest soczystość mięsa. No wyobraża sobie pan, że ja takie danie za grube pieniądze spakowałem i ktoś zawiózł na daleki Ursynów, jadąc tym rowerem i tak dalej, i tak dalej.
Rowerem. <laughs> Nie wyobrażam sobie.
Ktoś otwiera i mówi: Boże, zapłaciłem, Sowa takie coś zrobił. Więc to nie ma najmniejszego sensu. Pytania o sieciówkę nie, natomiast pojawiają się pytania dość często, czy nie mógłbym wspomóc swoim nazwiskiem jakiejś restauracji, że przychodzę, przerabiamy sobie menu z szefami kuchni, lub czy ktoś nie zainwestuje, a ja będę twarzował tej restauracji.
Mhm.
To też dzisiaj nie jest takie proste, z tego względu, że oddać swoją twarz do lokalu, który jest 500 km od Warszawy, gdzie właściciel będzie różne rzeczy robił z menu, bo stwierdzi za chwilę, że może niekoniecznie jagnięcina walizka, tam gdzieś jakaś jest zamrożona, tańsza i tak dalej, i tak dalej.
Bo można popsuć swoją markę.
No to wiadomo, że to już nie będzie to samo, co w tej. Więc wie pan co, na chleb mam, na masło jest, czasem kiełbaska, czasem szynka, żółty ser.
Można szybko popsuć wizerunek.
Większego samochodu nie kupię, większego mieszkania nie kupię. Po co?
Święta racja.
Jak ktoś chce, przyjeżdża do mnie, degustuje moje dania, cieszy się, porozmawiamy, tak jak my sobie dzisiaj. Jo, i fajnie, i o to chodzi.
Panie Robercie, jakie plany na najbliższą przyszłość? Czy jest jakaś nowa książka, jakiś nowy program telewizyjny?
Ja sobie życzę przede wszystkim spokoju, spokoju na świecie, w Europie i w restauracji. Co nowego? Utrzymania tej jakości, którą mam w tej chwili, z której goście są zadowoleni i nie muszę się przejmować rezerwacjami, bo goście przybywają i za to im bardzo dziękuję. Co nowego? Książka była w zeszłym roku. Ja nigdy nie wydaję co roku książki. Może za 2-3 lata pojawi się kolejna. Tych książek trochę jest, więc trochę książek w kuchniach, w szufladach leży i bardzo się cieszę, że nie na półkach w salonach, bo książka kucharska jest po to, żeby z niej korzystać i coś tam podglądać, czy też no, wybierać sobie jakiś przepis, modyfikować go, który sobie zrobimy. Co nowego? Może pojawi się coś telewizyjnego, natomiast wszystko jest w tak zwanej organizacji. Zobaczymy. Na dzień dzisiejszy zakończyłem współpracę z doradcą smaku, przez którym funkcjonowałem ponad 3 lata. Fajne, fajne czasy, fajne wspomnienia. Teraz jest czas, żeby znowu pojawiło się nowe wyzwanie. A czy się pojawi i jakie? No to pewnie wkrótce będziemy wiedzieć.
Okaże się. Mój kanał nazywa się Kopalnia Sukcesu. Zawsze moim gościom zadaję pytanie, czy osiągnęli już sukces? Jak to wygląda z Pana perspektywy?
Zadowolenie na pewno tak, ale nie odpowiem na to pytanie, że osiągnąłem sukces z tego względu, że myślę, że jeszcze mam parę lat działania w swojej branży i może jeszcze jakiś sukces się pojawi. Bardzo dziękuję.
<laughs> I tego Panu życzę. Bardzo dziękuję za wywiad.
Dziękuję, dziękuję.
Dziękuję Państwu za obejrzenie dzisiejszego filmu. Jeżeli oczywiście odcinek się Państwu podobał, bardzo proszę o wciśnięcie pod filmem ikonki subskrybuj i zostawienie łapki w górę. Proszę również w miarę możliwości upubliczniać ten materiał. Dziękujemy pięknie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.